Samsung Unpacked 2025 już za nami. To coroczne wydarzenie giganta, na którym prezentowane są najważniejsze smartfonowe zapowiedzi. Zobaczyliśmy więc nie tylko nową serię Galaxy S25, ale też bardzo dużo zapowiedzi związanych ze sztuczną inteligencją. Oto najważniejsze z nich. Zacznijmy może nietypowo, bo od końca, czyli od smartfonów. Najnowsze smartfonowe zapowiedzi firmy Samsung to Galaxy S25, S25 Plus oraz S25 Ultra, przy czym ten ostatni jest najmocniejszy. Otrzymał ekran AMOLED z odświeżeniem adaptacyjnym od 1 do 120 Hz, zależnie od rodzaju oglądanych treści. Ma on przekątną 6,9 cala, a więc zaspokoi nawet największych fanów multitaskingu. W aparacie najważniejszą nowością jest 50-megapikselowy obiektyw szerokokątny, ale obok niego widnieje też 200-megapikselowa matryca główna, teleobiektyw z przybliżeniem trzykrotnym oraz obiektyw peryskopowy z przybliżeniem pięciokrotnym. Wszystkie trzy telefony otrzymały najnowszy chipset Snapdragon 8 Elite, dostosowany specjalnie na potrzeby tych smartfonów. Wzmocniono w nim udział jednostek NPU, a więc związanych z obliczeniami dotyczącymi sztucznej inteligencji. W efekcie ulepszono też autorski ProVisual Engine, a więc silnik sztucznej inteligencji, który działa na wiele różnych wizualnych aspektów telefonu. W aparacie AI lepiej zrozumie głębię, oświetlenie i obiekty widoczne na zdjęciach, a w grach wykorzysta metody upscalingu, by podnosić rozdzielczość grafiki bez znaczącego obciążenia procesora. Nowości w smartfonach Galaxy S25 jest oczywiście więcej, w tym również tych przeznaczonych stricte dla profesjonalistów. Mowa więc o nagrywaniu w formacie log na potrzeby późniejszego ręcznego kolorowania materiałów w zewnętrznym programie, a kiedy nagrywamy na smartfonie vloga, AI pomoże nam inteligentnie wyczyścić niechciane dźwięki i szum z otoczenia. Ręcznie dostosujemy też poziom natężenia tej funkcji. Skoro przy sztucznej inteligencji jesteśmy, to trzeba wspomnieć, że stanowiła ona bardzo dużą część Samsung Galaxy Unpacked 2025. Na samym początku wydarzenia ogłoszono wzmocnienie partnerstwa z Google, a tym samym nadchodzący Project Astra, asystent firmy, który ma w czasie rzeczywistym analizować to, co widzi przez kamerę lub na ekranie smartfona, w pierwszej kolejności trafi na smartfony S25. Zapowiedziano też tzw. silnik danych personalnych, który bezpośrednio na urządzeniu inteligentnie analizuje rutyny i przyzwyczajenia użytkownika, dostosowując dla niego wyświetlaną zawartość, automatyzuje niektóre funkcje, a także prezentuje mu trafniejsze informacje w nowym obszarze smartfona, obszarze porannego skrótu, w którym z samego rana dostaniemy podsumowanie najważniejszych rzeczy danego dnia.
Sama autorska sztuczna inteligencja firmy Samsung potrafi teraz więcej i to dosłownie. Firma dodała obsługę multimodalną, a więc za jednym razem możemy poprosić ją o wykonanie kilku funkcji. Przykładowo możemy spytać o najbliższą kawiarnię i wysłanie SMS-em do wybranego kontaktu. Ale możemy też zapytać o wyszukanie informacji w wyszukiwarce Google i zapisanie ich w notatniku. Po Galaxy Unpacked 2025 można wywnioskować, że Samsung bardzo mocno skupia się na tym obszarze. Ambicją firmy jest to, by zintegrowana platforma sztucznej inteligencji trafiła później do wszystkich możliwych inteligentnych urządzeń giganta, a więc nie tylko smartfonów, ale też do zegarków, słuchawek czy jeszcze niezapowiedzianych kategorii sprzętowych. No bo właśnie, fani samego sprzętu również mają na co czekać. Samsung pokazał zajawki dwóch projektów, nad którymi pracuje. Pierwszy to gogle do rozszerzonej rzeczywistości, a więc to, co widzimy w realu, jest uzupełniane o dodatkowe cyfrowe elementy. Drugi zaś to Galaxy S25 Edge. Ale co to będzie i jak ten smartfon będzie plasował się między aktualnymi smartfonowymi zapowiedziami, dowiemy się najpewniej wkrótce.